Niektóre gry od razu zdobywają cały świat. Inne cierpliwie czekają, aż świat dojrzeje, żeby je zrozumieć. To właśnie o nich Wam dzisiaj opowiemy. O tytułach, które miały w sobie coś wyjątkowego, ale z jakiegoś powodu zniknęły w cieniu głośniejszych premier, prostszych pomysłów i krzykliwych emocji. Gry, które nie potrzebowały blichtru, żeby mieć duszę. To nasze top 10 najbardziej niedocenionych gier. Na pierwszy rzut oka wygląda jak kolejna gra o zombie. Otwarty świat, motocykl, hordy potworów i samotny gość z bronią. Ale Days Gone to dużo więcej niż typowy postapo. Deacon St. John to były biker, który po końcu świata po prostu jedzie dalej. Nie ratuje ludzkości, nie szuka szczepionki. Próbuje przetrwać, naprawia swój motocykl i czasem robi coś głupiego z nadzieją, że może to ma jeszcze jakiś sens. Świat jest surowy, zmienny i pełen szczegółów. Deszcz, śnieg, upał, a każda wyprawa to ryzyko. Największy atut gry? Te ogromne hordy zombie niczym w World War Z, które potrafią zalać cię jak fala. I ten klimat samotności, jazda przez pusty Oregon, radio w tle i świadomość, że nikt nic ci nie pomoże. Przy premierze Days Gone zebrało sporo mieszanych opinii, niby za długie, niby za powtarzalne, a i bez błędów technicznych na premierę się nie obyło. Ale z czasem gracze docenili, że to po prostu świetna przygoda z duszą. Nie idealna, ale za to szczera i bardzo ludzka. Powrót księcia, który trochę się zgubił w czasie. The Forgotten Sands miało być hołdem dla klasycznej trylogii The Sands of Time. Był parkour po ścianach, magia piasku, była akrobatyka i wielkie potwory z pustyni. Wszystko, czego fani oczekiwali, tylko że świat już o tym zapomniał. Gra wyglądała dobrze, działała dobrze i nawet dobrze się w nią grało. Ale w 2010 roku Ubisoft był już zakochany po uszy w Assassin's Creed, a Prince of Persia został odstawiony na boczny tor. Zapomniane piaski nie miały w sobie niczego złego. Były solidne, ale w czasach, gdy gracze chcieli rewolucji, dostali tylko powtórkę z rozrywki. Dziś to tytuł, który wielu fanów wspomina z nostalgią. Bo nawet jeśli książę nie błyszczał już jak dawniej, to wciąż miał w sobie coś, czego brakowało nowszym grom. Duszę starej szkoły przygodówek, gdzie każda ściana mogła być ścieżką, a każdy błąd kończył się widowiskowym spadaniem w przepaść. To gra, która miała być klonem GTA, a okazała się czymś o wiele ciekawszym. Sleeping Dogs przenosi nas do tętniącego życiem Hongkongu, gdzie wcielamy się w Wei Shena, policjanta pracującego pod przykrywką w triadach. To, co zaczyna się jak film akcji klasy B, szybko przeradza się w osobistą opowieść o lojalności, tożsamości i zdradzie.
Gameplay? Czysta satysfakcja. System walki inspirowany filmami kung fu, efektowne pościgi motocyklowe, strzelaniny w stylu Johna Woo i gotowanie ryżu na targu między misjami. Hongkong żyje, pachnie ulicznym jedzeniem, mieni się tysiącami neonów, a każda dzielnica ma swój charakter. To gra z duszą, ale i bez szczęścia. Powstała w trudnych warunkach, najpierw jako True Crime Hong Kong, potem została porzucona przez Activision, uratowana przez Square Enix, tylko po to, by zatonąć w chaosie wydawniczym. Nie pomogło też to, że wyszła w cieniu gigantów takich jak GTA 5. Sleeping Dogs ma wszystko. Klimat, fabułę, styl i charyzmatycznego bohatera. Nie potrzebowało milionów, by błyszczeć. Wystarczyła jedna noc w Hongkongu, żeby wiedzieć, że grasz w coś wyjątkowego. Mirror's Edge to gra, która każe spojrzeć na świat z zupełnie innej perspektywy. Dosłownie. W czasach zdominowanych przez strzelanki z twardzielami w pancerzach, Mirror's Edge pozwalało być biegaczem. Nie żołnierzem, nie zabójcą, tylko kurierką imieniem Faith, która przemierza dachy sterylnego, futurystycznego miasta, niosąc zakazane informacje w świecie totalnej kontroli. To gra o ruchu, rytmie i wolności. Pierwszoosobowy parkour, dynamiczny, płynny, z każdą krawędzią i barierką dającą satysfakcję z biegu. Do tego wyjątkowa estetyka. Czystość bieli, kontrasty kolorów, minimalistyczny świat, który wygląda jak reklama perfum z przyszłości. Ale dla wielu graczy okazała się być zbyt inna. Nie dawała karabinu, nie pozwalała zabijać z dystansu. Wymagała cierpliwości i precyzji. Ci, którzy oczekiwali typowej akcji, odbili się od niej po kilku minutach. Ci, którzy zostali, odkryli coś wyjątkowego.
Burn, freaky burn! Yeah, ladies' night is brutal here!
Głośna, brutalna i totalnie pozbawiona kompleksów. Bulletstorm, czyli polska odpowiedź na amerykańskie strzelanki, to gra, która postanowiła zredefiniować pojęcie stylu w zabijaniu. Tutaj nie chodzi o przetrwanie. Chodzi o to, by zrobić to z klasą. Każdy headshot, kopniak i eksplozja zmieniają się w punkty za kreatywność. Im bardziej absurdalne, tym lepiej. Strzelanie przeciwnikowi w tyłek? Proszę bardzo. Kopnięcie w kolce? Idealnie. Pociągnięcie go energetyczną liną i wysadzenie beczki w jego rękach? Bonus za styl. Gra była świetna, szalona i pełna humoru, ale świat nie był na nią gotowy. W czasach, gdy królowały poważne FPS-y o wojnie i honorze, Bulletstorm był po prostu zbyt zabawny. Zamiast łez patriotyzmu dostawaliśmy żarty o whisky i amunicji.
Dzisiaj z perspektywy czasu to tytuł kultowy, bo kto powiedział, że strzelanka nie może być jak koncert heavy metalowy, głośna, dzika i kompletnie odjechana? Z pozoru klasyczne militarne kino akcji. Oddział amerykańskich żołnierzy, misja w zrujnowanym Dubaju, piasek, pociski i chaos. Ale im dalej w historię, tym coraz częściej produkcja ściąga maskę i pyta gracza, czemu to robisz? To nie heroiczny spektakl o bohaterstwie. To psychologiczny koszmar o winie, moralności i tym, jak gry same gloryfikują przemoc. Scena z białym fosforem, moment, który złamał niejednego gracza, do dziś uchodzi za jeden z najmocniejszych fragmentów narracyjnych w historii gier. Spec Ops: The Line nie zamierza bawić. Ono chce zmuszać do refleksji. Zamiast satysfakcji z wygranej znajdziesz tu tylko poczucie brudu i wstydu. Dlaczego przypadło? Być może większość graczy szukała prostych emocji, a nie rozliczania z własnymi decyzjami. Poza tym marketing sprzedawał tytuł jako kolejne Gears of War, a dostaliśmy egzystencjalny dramat o odpowiedzialności.
It's like every good game combined into one.
Gra, która chciała być czymś więcej niż zwykłym FPS-em i faktycznie była, ale nikt tego nie zauważył. Singularity to dziecko Raven Software, które postanowiło pobawić się czasem. Dosłownie. Cofanie, przyspieszanie, postarzanie przedmiotów, a nawet ludzi. Wszystko za pomocą futurystycznego urządzenia TMD, które sprawia, że poczujemy się jak Doktor Who z karabinem. Fabuła? Tajemnicza radziecka wyspa, eksperymenty z nowym pierwiastkiem i zniekształcony czas, który potrafi zamieniać sekundy w dekady. Brzmi świetnie. Problem w tym, że gra wyszła wtedy, kiedy świat grał w Call of Duty i BioShock. Singularity przepadło, chociaż oferowało inteligentną rozgrywkę, świetny klimat i mechanikę, która naprawdę była czymś nowym. Dziś to już klasyk, który wciąż udowadnia, że nawet linearny shooter może mieć duszę i pomysł. Jeśli lubisz gry, które każą ci zastanowić się nad tym, czy na pewno nie cofnąłeś się w czasie zbyt daleko, to właśnie znalazłeś swoją perełkę. Deus Ex Human Revolution to cyberpunk w najczystszej postaci. Złote światła neonów, deszcz, korporacje większe niż rządy i ludzie, którzy zamiast marzeń mają implanty. Wcielasz się w Adama Jensena, ochroniarza, który po tragicznym zamachu zostaje zmuszony do życia z mechanicznymi ulepszeniami ciała. Nie prosił o to, ale od tej pory jego życie to nieustanny konflikt między tym, co naturalne, a tym, co sztuczne. To nie tylko gra o strzelaniu, to opowieść o tożsamości, moralności i władzy. Każde zadanie można wykonać na kilka sposobów. Podstępem, rozmową, hakowaniem albo przemocą.
Świat dopracowany jest do granic. Futurystyczny, ale wiarygodny. Wizualnie jest to mieszanka Blade Runnera i Ghost in the Shell. Czemu ta gra nie odniosła takiego sukcesu, na jaki zasługiwała? Bo wymagała od gracza refleksji i cierpliwości. Nie prowadziła za rękę, nie wołała o nagrody, nie błyskała efektami. Zmuszała do myślenia. A w czasach, gdy większość gier chciała tylko głośno krzyczeć, Human Revolution szeptało, czy na pewno jesteś jeszcze człowiekiem? Beyond Good and Evil nauczyła nas, że czasem do uratowania świata wystarczy aparat fotograficzny. Nie musimy być superbohaterem, komandosem ani zabójcą. Jesteśmy Jade, dziennikarką i opiekunką sierot. Naszą bronią nie jest karabin, miecz czy pistolet, tylko prawda. Świat gry jest kolorowy, pełen życia i symbolizmu, ale jednocześnie dotyka poważnych tematów. Manipulacji mediów, rządowych spisków i walki o wolność. To opowieść z duszą, której bliżej do filmów George'a Lucasa niż typowej gry Ubisoftu. Dlaczego więc gra przepadła? W 2003 roku świat nie był gotowy na taką subtelność. Gdy wszyscy bawili się w GTA i Maxa Payne'a, Jade po prostu nie miała szans się przebić. Mimo to Beyond Good and Evil przetrwało jak cichy bohater, który nie potrzebuje aplauzu. Dziś to tytuł uznawany za klasykę, a Jade stała się ikoną gier z sercem i przesłaniem. Bo nie trzeba karabinu, żeby zmieniać świat. Czasem wystarczy zdjęcie. To gra, która uczy, że chciwość naprawdę zabija. W Curse of the Dead Gods wcielamy się w poszukiwacza skarbów, który nie potrafi powiedzieć dość. Każde zejście do przeklętej świątyni to ryzyko, im dalej idziesz, tym bardziej jesteś przeklęty. Dosłownie. Mechanika klątw sprawia, że gra sama w sobie jest systemem samonakręcającej się kary. Potrafisz grać ostrożnie? Świetnie. Chcesz zdobyć wszystko naraz? Gratulacje! Zaraz umrzesz w najgorszy możliwy sposób. Curse of the Dead Gods to roguelike w najczystszej postaci. Śmierć, powrót, poprawa, znowu śmierć. Brutalne, wymagające i bezlitosne. Ale za to jakie satysfakcjonujące. Gra nie zyskała sławy, na jaką zasługuje, bo w tym samym czasie gracze zakochali się w Hadesie. Przy tak charyzmatycznym konkurencie Curse of the Dead Gods wyglądało jak jego mroczniejszy, mniej wygadany kuzyn. Ale dla tych, którzy cenią wyzwanie, precyzyjną walkę i surową estetykę, to tytuł, który zjada konkurencję na śniadanie, a potem się z tego śmieje. I właśnie to jest w grach najpiękniejsze. Czasem te, o których mało kto mówił w chwili premiery, zostają z nami na dłużej niż największe hity. Nie zawsze chodzi o miliony sprzedanych kopii, oszałamiające zwiastuny i marketingowe slogany. Wystarczy pomysł, klimat i pasja, żeby stworzyć coś, co po latach wciąż robi wrażenie.
Podobnie mają się sprawy ze sprzętem. W ankiecie pozakupowej aż 75% użytkowników wskazało niezawodność i wydajność jako główne cechy komputerów HIRO. Jeśli chcesz, by Twój PC również służył długie lata i zapewniał solidną bazę do przyszłych modyfikacji bez ryzyka utraty gwarancji, nie przegap promocji na stronie pokójgracza.pl. W końcu mój pokój, mój hardware. My widzimy się w następnym odcinku.